Jak działają ścieżki edukacyjne? Wchodzisz na platformę Kariera w Farmacji i wybierasz ścieżkę, w której chcesz się rozwijać. Masz do wyboru badania kliniczne, rejestracja leków lub pharmacovigilance. Jeżeli nie jesteś pewny, który obszar jest dla Ciebie, możesz także wykupić do całej platformy, w której otrzymasz kursy, które są dostępne w każdej z tych ścieżek, a także dodatkowe materiały, m.in. kurs Market Access Manager. Jeżeli wybrałeś już swoją ścieżkę, możesz dokonać szybkiego zakupu. Po zakupie ścieżki bezpośrednio na Twoim koncie będą już przypisane poszczególne kursy. Musisz zalogować się, czyli wejść w przycisk Moje konto i podać dane, które podałeś w czasie zakupu. W momencie, kiedy chcesz wybrać dany kurs, wchodzisz do zakładki kursy, wybierasz kurs, który Cię interesuje i w panelu bocznym po wyświetleniu strony kursu znajdziesz pomarańczowy przycisk z napisem Rozpocznij lub Kontynuuj. W momencie, gdy rozpoczniesz kurs, on się już pojawi w Twoim koncie, czyli po wejściu do zakładki Moje konto pojawi się już on tam na stałe i będziesz mógł do niego wracać. Jeżeli chcesz rozpocząć kolejny kurs, robisz powtórnie to samo, czyli wchodzisz do zakładki kursy, wybierasz kurs, który Cię interesuje, klikasz guzik Rozpocznij i on pojawi się na Twoim profilu. Gdy już rozpocząłeś dany kurs, możesz albo go kontynuować poprzez wejście na stronę kursu, czyli zakładka kursy i wybierając dany kurs, albo możesz już bezpośrednio przejść do zakładki Moje konto i tam znajdują się wszystkie kursy. W cenie ścieżki obowiązują nie tylko kursy, które dzisiaj się znajdują, ale także wszystkie aktualizacje, nowe wersje czy nowe materiały, które pojawiają się na platformie. Także zaglądaj do tego, co znajduje się w ramach ścieżki i korzystaj z wszystkich treści dowolnie. Do wszystkich materiałów możesz wracać bez przeszkód przez 365 dni od momentu zakupu. Możesz wracać do wybranych lekcji, do wybranych modułów, do wybranych kursów. Zapraszam.